No już, koniec zabawy!
Jestem tuż za tobą, skarbeńku.
Nic wam się nie stało?
Ach, to nie nasza zasługa.
Co tu się stało? Wygraliśmy?
Nie do końca. Co cię zatrzymało?
Hej, nigdy nie mówiłem, że jestem ten szybki.
Ono, zerknij, dokąd uciekły.
Już się robi. Zdaje się, że biegną w stronę złej ziemi.
Możemy je przegonić do domu. Huwazi!
Spróbuj tylko za mną nadążyć, jasne? Zokazama!
Wygląda na to, że szakale wróciły na złą ziemię.
Tak samo jak hieny.
To trochę dziwne. Obie grupy zaatakowały dokładnie w tym samym czasie?
Tak. Mam nadzieję, że to już się nie powtórzy. Wtedy się rozdzielamy, a osobno jesteśmy słabsi.
Wszystko dobrze wyszło. Uratowaliśmy zwierzęta i przegoniliśmy tych złych, prawda?
Twiga i Juhudi same się uratowały. A potem hieny po prostu uciekły.
Tak samo było z łuskowcami i z szakalami.
Nie martw się, Kion. Może to tylko zbieg okoliczności.
O nie! Chyba jednak się mylisz. Hieny i szakale spotkały się na złej ziemi. Biegną razem.
Jak to razem? Przecież te dwie grupy się nie lubią.
Masz rację. Hieny podobno nawet polują na szakale.
A kto chciałby zjeść szakala?
To znaczy, że ich ataki nie były zbiegiem okoliczności. Muszą ze sobą współpracować.
Dlaczego miałyby to robić?
Żeby nas rozdzielić. W ten sposób mają nad nami przewagę. Skoro udało się raz, na pewno to powtórzą.
Jeśli to prawda, to co można zrobić?
Słuchaj, po prostu wystarczy być w dwóch miejscach naraz.
Mówisz poważnie?
Właściwie to... W sumie to nie jest aż taki zły pomysł.
Dwa miejsca jednocześnie? Kion, przecież to fizycznie niemożliwe.
Poprosimy o pomoc. To wystarczy.
<laughs> Zupełnie jakbym rozmawiał z samym sobą. Tak, masz rację. A myślałeś, że tylko zebry mogą tak zabawnie brzmieć? <laughs> Rzeczywiście brzmię zabawnie.
A dasz radę udawać mnie? Oczywiście, że dam. A czy da się mnie usłyszeć z tak wysoka? O rany, jesteś świetny!
Spróbujesz ze mną, Tama? Potrafisz naśladować mnie?
Kion, to nie to, na co wygląda. Jak to brzmi?
Ach tak? A co to?
Już skończyłem z przestępczością. Już nie udaję innych zwierząt po to, żeby zdobyć ich jedzenie. Od teraz robię to, żeby je rozśmieszać, a one dają mi jedzenie.
Zgadza się, tak jest. Słyszałeś? Naprawdę to robią.
<laughs> To rzeczywiście zabawne. Właśnie. Ja też tak uważam.
Cieszę się, że dotrzymałeś obietnicy, Tama. Ale nie jesteśmy tu, żeby cię rozliczać. Potrzebujemy pomocy.
Potrzebujecie mojej pomocy? Takiego staruszka? Takiego dziwogona? Przepraszam, kochani, koniec przedstawienia.
Papa! Papa! <laughs> Właśnie pożegnałem się sam ze sobą. <laughs>
O co chodzi, dzieciaki? Mam zapewnić wam rozrywkę na lwiej skale? Całkiem nieźle naśladuję głos Simby.
Nie, nie o to chodzi. To całkiem poważna sprawa.
Serio? Ha! Zazwyczaj zajmuję się komedią, ale okej.
Pamiętasz, jak wystraszyłeś hieny, naśladując nasze głosy?
Hej! Robiłem to tylko dlatego, że nie miałem wyboru. Nie chciałem nikogo urazić.
Jasne, ale teraz chcemy, żebyś znowu to zrobił.
No to ja na to?
Zukazama! Ten gość jest niewiary Bunga godny!
To jaki jest plan? Mam cię naśladować, żeby odciągnąć ich uwagę, a ty z tyłu na nich wyskoczysz?
Nie do końca o to chodzi. Owszem, będziesz naśladował nasze głosy, ale nas z tobą nie będzie.
Może powtórzę dla pewności. Wy nie będziecie w pobliżu, ale za to ci źli będą.
Zgadza się! Cała grupa tych złych hieny i szakale i takie tam.
Pamiętacie, że ostatnio prawie skończyłem jako pokarm dla hien, prawda?
Nie martw się, Tama. Nie pozwolimy, żeby coś ci się stało.
Na pewno? Obiecujecie?
Myślę, że tak inteligentny ptak jak ty na pewno da sobie z nimi radę.
Właśnie, będziemy walczyć z hienami i szakalami, a nie z kimś bystrym.
Twój plan wypalił, Skazo. Lwia Straż musiała się rozdzielić. Było tak, jak przewidywałeś.
Zgadza się. <laughs> Nie mieli pojęcia, jak się zachować.
Bardzo mnie to cieszy. Tak, ale właściwie na co ten cały trud? I tak wróciliśmy z niczym.